Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wojciech. A ja witam was w kolejnym materiale na kanale z gry World of Warships Legends. I dzisiaj, moi drodzy, zaprezentuję wam ten oto okręt. Jest to okręt premium nacji radzieckiej. A konkretnie nazywa się Oleg A. Dlaczego Oleg i dlaczego A? Nie wiem, ale coś czuję, że jak w przyszłości kiedyś o nim poczytam, to się dowiem. Dlaczego Oleg A? Nie mam pojęcia. A więc co my tutaj na tym krążowniku Oleg A mamy? Jest to okręt poziomu drugiego, tak więc no, mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej niż za sprawą niszczyciela Cyclone, który był na poziomie czwartym. Zobaczymy, co tu będzie. Oprócz tego możemy wyposażyć się w kamuflaż standardowy, tak zwanego sezonowego weterana. Dlaczego sezonowego? Nie mam zielonego pojęcia, ale jak się prezentuje, no to każdy widzi. Proszę bardzo, tak oto wygląda. Pomalowany w stylu I wojny światowej. Bardziej. Co my konkretnie możemy się o tym okręcie dowiedzieć? Ano, że wszedł do służby w 1000... Ta klasa okrętów, klasa okrętu Bogatyr weszła w trakcie walk, no, do służby właściwie, a nie w trakcie walk, do służby weszła w 1904 roku. 4 okręty wyprodukowano tego typu, tej klasy. Tak więc krążownik klasy Bogatyr. Dlaczego Bogatyr? Nie wiem. Ale coś czuję, że kiedyś się chyba dowiem. Dobra, coś my tam... Coś na pewno możemy... A, mogę dla niego wybrać, no tak. Ej, he, he. Co my tu? Dobra, weźmiemy No Fly Zone. Chociaż w sumie czy my tak bardzo potrzebujemy. No Fly... O, weźmiemy to. I przetrwanie, i do konfrontacji, jak najbardziej. Będzie najlepsze. Ale czy tak będzie, to się, no, zobaczy. Oczywiście mogę praktycznie wszystko odblokować, no ale nie chcę. Zobaczmy w takim razie, co tu... <clears throat> Oleg A, co ty tutaj dla nas masz? A masz... Dobra, pancerz od 6 do 140 mm, 24 100 punktów wytrzymałości, działa.
Bateria główna 8 pojedynczych dział 152 mm, 152 mm 45 model 1892 i dwa podwójne działa 152 mm, również 152 mm 45 model 1892. Zasięg rażenia 11,3 km. Uzbrojenie dodatkowe 12 pojedynczych dział 75 mm, 75 mm na 50 kanet, działo morskie kanet, tak się po prostu nazywa. 24 węzły, prędkość owego okrętu. Dobra, zobaczymy, popłyniemy nim bitwy. A w ogóle wiecie co, jedną rzecz zrobię tylko. Odbiorę dzienną nagrodę za logowanie. I jeszcze otworzę kontener, a w nim niewiele. Dobra, teraz można popłynąć. Olegu A! A właśnie, a jeszcze przy okazji sprawdzę, wiecie co? Sprawdzę moje biuro. Biuro projektowe, w którym opracowywują Grosser Kurfürst. <laughs> Jak tam mój Grosser Kurfürst? Okej, postęp w ciągu na 24. Yeah, o kurwa. Dobra, sporo. Segment reward. Poziom czwarty, jeden dzień konta premium. Juhu! No, to jeszcze trochę. Dobra, teraz na pewno już popłyniemy. Mogę to zrobić jeszcze poza odcinkiem, no ale... Dobra. Bez zbędnego pitolenia. Olegu A, zabierz nas na bitwę. 3 sekundy i znalazłem bitwę. A to jest poziom drugi. A pierwsza bitwa na poziomie czwartym i to jeszcze niszczyciele szukało mi 20 sekund. Okej, zdobądź bazę, wielki wyścig. Dlaczego muszę zdobyć bazę i dlaczego na mapie wielki wyścig? Nie wiem. Chociaż czuję, że niedługo się dowiem. No dobrze, dlaczego muszę dokonać wielkiego wyścigu na wrogą bazę? Mamy co tutaj? Dwójki i... Świetnie. Cudownie. Cudownie. Dlaczego tam naprzeciwko mnie znajdują się okręty wroga? Mi się to nie podoba. Ja nie chcę tak. Ja się nie bawię.
Tylko może ja zmienię na pociski przeciwpancerne. Działa, ustawcie się.
Забойте
Jozabojte CCC?
Силы противника на горизонте.
Siły przeciwnika na horyzoncie. Tyle zrozumiałem. <laughs> I z Hizu. IJN i z Hi. Nawet go nie tknę. Kaiser. Kuma. Płynie Kuma. Zobaczmy. Trafię. Dopłynie. Dobrze. Ach, chuja tam. Kolberg. No, no. Ale dostał torpedą. Mój krążownik nie posiada czegoś tak zaawansowanych systemów obrony <laughs> jak broń przeciwlotnicza. Czemu we mnie? Ha, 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 nie trafił! Ha, ha. Jest, może to nawet lepiej, że nie trafił, wiecie? Mnie i tak samoloty wykrywają. Kolberg! Kurwa. <laughs> Bobr, kurwa. <laughs> Co to jest? Tenryu.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Sojusznicy. Dawać go. Ło! Ale oberwał! Już go nie ma. Już go... No, ja chciałem go zatopić tak pięknie. Nie pozwoliliście mi. O, wy mędy jedne. Wrogowie zdobywają bazę.
Oni gdzieś tam mają jakiś lotniskowiec. Oni gdzieś tam muszą mieć lotniskowiec. To żebym jeszcze go widział.
攻撃目標の座標を指定する。
Wykryli mnie, świetnie. A, Kaiser! Siema! Nie trafię. A nie, trafiłem coś. 4 się odbiły, a 2 przebiły, ale nic nie zrobiły. Nie no, świetnie! Cudownie! Dobry okręt! Nie ma co. Może muszę go po... No tak, może najpierw jak mam strzelać na takie wielkie dystanse, na takie wielkie odległości, to lepiej będzie pociski odłamkowo burzące. Ja wiem, że widzi mnie jakiś... A nie, to samolot mnie widzi. Coś się na mnie wzięło. Zniknąłem z radarów. O chuj. Zadałem uszkodzenia w liczbie 693. To jeszcze okręty na mnie. O, tfu, okręty. <laughs> Samoloty jeszcze się na mnie wzięły. Świetnie! O nie! A masz kurwa! A co? No a o nie! No i po mnie.
O nie, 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 kolego. Tak się bawić pięknie nie będzie. Znaczy się nie pięknie, bo nie mam dział przeciwlotniczych. O shit! O nie, torpedowcy. Nie! Nie, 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 nie! Chuj, po mnie. <laughs> Świetnie! O, zadałem 3465 uszkodzeń wrogim okrętom. I mój okręt został rozwalony na pół. Toniesz, dziadu, toniesz, Olgu, Olegu. Została tylko rufa. I okręt zniknął pod powierzchnią oceanu, morza, jeziora. No jeziora to może nie, bardziej pod powierzchnią morza. Zadałem 3465. Świetnie. Nie no. Co to jest Rhein? Zatopił mnie Rhein. Czyli Ren. Zatopiła mnie rzeka. Lotniskowiec rzeka mnie zatopił. Skurkowaniec. Ale wiecie, jaki jest plus? Przynajmniej do osiągnięć sobie będę robił. <laughs> Robię sobie drogę do osiągnięć, grając tymi okrętami. No cóż, bywa, bywa, bywa. Dobra, wrócę do was, jak bitwa się zakończy. <clears throat> Bitwa zakończona. Zakończona porażką. Ile na tej zająłem, które? Trzecie miejsce od końca. Nie jest źle. I na takiej bitwie zarobiłem lekko ponad 3800. No cóż. Bywa. Dobra. Popłyniemy teraz drugą bitwę. <clears throat> Zobaczymy. Drugą bitwę poprzednio znalazłem chyba tam w 30 parę sekund. Zobaczymy, ile tutaj pójdzie. 15 sekund i bitwa znaleziona.
Zdobądź bazę, wielki wyścig. Znowu. No ale dobra, no jak chcą, żebym grał na tej mapie, to będę grał na tej mapie, no. No, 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 kurde. Trójki i dwójki, świetnie. Nie ma co, naprawdę, kurwa, nie ma. A, pierdolę. Który tam wycisz gada.
Бой начинается. Обнаружены силы противника.
Dobra. Nie wiem, za czym mam płynąć. Będę się trzymał tutaj pancernika Agincourt. Nie wiem, czy to jest rozsądne podejście, czy nie.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Udało się, przeżyłem.
Поставьте дым завесу.
No i chuj, kurwa.
Противника. Неполадки устранены.
Trafiłem. O. Ta cytadela?
Быстро набираем воду.
Trafiłem gościa w cytadelę.
Команда противника получила преимущество. Крейсер противника уничтожен.
<laughs> Nie wierzę! <laughs> Dwie cytadele i utopiłem gada. <laughs> Jak? Jak do tego doszło? Ubiłem dziada! Nie wierzę!
Udało mi się go zatopić, kiedy sami mnie zatopi. Jak? Jak do tego doszło? Ja rozumiem, że dwa razy w kurwa. Dwa razy w cytadelę jebłem, ale to trzeba mieć wybitne szczęście. To trzeba mieć po prostu wybitne wręcz szczęście. Moi drodzy, jak oceniam ten okręt, poza tym, że się obrócił górą? No, powiem tak, bez broni przeciwlotniczej to ten okręt jest słaby, bezbronny wręcz. <clears throat> Bitwa zakończona z porażką, ale udało się jakiegoś dziada utopić, zatopić właściwie. Kiedy samemu było się utopionym, zatopionym. Nie wiem czemu tak. <clears throat> Cóż, moi drodzy, Oleg A. Jak wygląda, każdy widzi. Krążownik drugiego poziomu premium nacji radzieckiej, sowieckiej, rosyjskiej. No cóż mogę o nim powiedzieć, poza tym, że bez broni przeciwlotniczej jest taki se, jak mówiłem wcześniej. No jest dość wielki, duży cel do jebnięcia. No średni taki, nie przetestowałem na nim pocisków przeciwpancernych, no ale to sami widzieliście, jakie to potężne bydlaki przeciwko mnie były, więc pocisk przeciwpancerny średnio by się sprawdził, a tak to pociskami odłamkowo-burzącymi udało mi się zatopić jednego kutafona. No, <clears throat> to by było na tyle. No i cóż, do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale, które pojawią się najszybciej z gry World of Warships Legends. To tyle, trzymajcie się, cześć!